Cześć, witajcie w kolejnym odcinku E V News. Dawno nie robiłem E V News za sprawą wjazdów na Ukrainę, za sprawą wielu, wielu innych filmów, na których się skupiałem, ale wracamy z racji tego, że mam bardzo dużo do nadrobienia wiadomości. Ten odcinek podzielę na dwie części. Dzisiaj widzicie pierwszą część i jutro będzie kolejna część, także zapraszam do oglądania. Nie chciałem robić jednego bardzo długiego odcinka. Na początek jeszcze przypomnę, że jeżeli chcielibyście zamówić Teslę i wesprzeć mnie w tym, co robię, to możecie skorzystać z mojego kodu referencyjnego, który widzicie tutaj na ekranie. Zarówno jest on też w opisie filmu i możecie dostać tysiąc pięćset kilometrów darmowego ładowania do swojej nowej Tesli. Serdecznie zapraszam Was do korzystania z mojego linku, a to nie tylko kilometry, bo jeżeli kupicie Teslę z mojego linku, to dostaniecie też indywidualne szkolenie z zakresu obsługi, serwisu, użytkowania takiego ogólnego, ładowania i tak dalej. Będziecie mogli się ze mną spotkać i opowiem Wam wszystko, co wiem odnośnie użytkowania Tesli, więc myślę, że warto. Zapraszam Was do oglądania.
Oh, you miss my touching, you do. Show me something, give me.
Zaczynamy od informacji o największym na świecie systemie magazynowania energii, który ostatnio powstał w Stanach Zjednoczonych, a dokładniej w Kalifornii, i ma on moc trzysta megawatów i pojemność tysiąc dwieście megawattogodzin. Ogromna moc. Dużym dostawcą tutaj w tej instalacji była też Tesla, bo Tesla dostarczyła akumulatorów na siedemset trzydzieści megawattogodzin o mocy sto osiemdziesiąt dwa i pół megawata. Poprzednia największa instalacja znajdowała się w Australii Południowej, miała pojemność niecałych dwustu megawattogodzin, czyli o tysiąc megawattogodzin ten magazyn energii w Kalifornii przebija poprzedniego rekordzistę. Ten magazyn może być jeszcze dodatkowo rozszerzony i, i będzie w ciągu najbliższych miesięcy o dodatkowe czterysta megawattogodziny pojemności i sto megawatów mocy, więc łącznie docelowo tam będzie tysiąc sześćset megawattogodzin i czterysta megawatów mocy i to będzie do sierpnia dwudziestego pierwszego roku, więc już niedługo. A żeby zobrazować, ile to jest energii, to mamy podaną informację, że powierzchnia tej instalacji zajmuje obszar trzech boisk piłkarskich i może zasilić dwieście dwadzieścia pięć tysięcy domów w godzinach szczytowych, kiedy energia jest najdroższa. I składa się on z czterech i pół tysiąca ustawionych e, takich baterii packów obok siebie, z czego każdy zawiera dwadzieścia dwa pojedyncze moduły akumulatorów. Żeby Wam jeszcze dodatkowo zobrazować, ile to jest tysiąc sześćset megawattogodzin, to Wam powiem, ile kilometrów mógłbym Teslą zrobić, biorąc pod uwagę moje ostatnie zużycie. Jadę so-, jechałem sobie teraz autostradą bardzo szybko. Przez ostatnie pięćdziesiąt kilometrów zużyłem średnio dwadzieścia kilowatogodzin.
Wychodzi na to, że cała energia zmagazynowana, czyli tysiąc sześćset megawattogodzin, wystarczyłoby na przejechanie ośmiu milionów kilometrów taką Teslą, w której właśnie siedzę. Portal Elektrowóz słusznie też tutaj zauważył i dodał, że dwudziestego drugiego lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego lo-, roku w słoneczny dzień wszystkie instalacje fotowoltaiczne w Polsce wyprodukowały w godzinę prawie dwa, dwa tysiące megawattogodzin energii. To oznacza, że ten magazyn mógłby się zapełnić po niecałych czterdziestu minutach. W międzyczasie Hyundai zaprezentował nowy swój model samochodu Hyundai IONIQ pięć. Samochód wygląda zupełnie inaczej niż poprzedni Ioniq. Jest, y, od podstaw budowany z myślą o tym, żeby to był samochód elektryczny i ma wiele fajnych funkcji, których brakuje w dzisiejszych samochodach elektrycznych. Zacznijmy od ceny. W Niemczech samochód będzie startował od czterdziestu dwóch, niecałych czterdziestu dwóch tysięcy euro z napędem na jedną oś. To, co mi się najbardziej podoba w tym pojeździe, to jest to, że może on oddawać energię. Z tyłu pod kanapą jest zamontowane gniazdko o mocy trzy przecinek sześć kilowata. To oznacza, że może on ładować nawet inny samochód. Do tego prawdopodobnie dostaniemy w zestawie przejściówkę, taki adapter, który możemy bezpośrednio podłączyć do portu ładowania. Włączyć tam, będziemy mieli tam, e, miejsce do podpięcia wtyczki. Będziemy mogli zasilić każdy, e, sprzęt. I mamy fajny filmik, jak piłkarze trenują i trzy bieżnie są podpięte do samochodu. I w pewnym momencie jeden z piłkarzy przepina, e, tą wtyczkę do, z tego adaptera do tego gniazdka, które znajduje się pod kanapą. I, i dalej bieżnie funkcjonują. Więc to mi się bardzo podoba, bo to stwarza zupełnie nowe możliwości. Jeżeli komuś się rozładuje samochód elektryczny na drodze, to nie będzie musiał dzwonić po lawetę, tylko będzie mógł zadzwonić do kolegi i przyjedź, pomóż mi, podładuj mój samochód. Co prawda ładowanie jest mało wydajne, bo ładowanie z mocą trzy przecinek sześć kilowata to w przypadku Tesli to jest około sześć kilometrów zasięgu w ciągu godziny ładowania, więc e, trzeba by godzinę tak stać na autostradzie czy na jakiejś drodze i ładować, ale niemniej jednak jest to zawsze jakieś rozwiązanie i często to może pomóc. Samochód będzie dostępny w kilku wariantach baterii i w kilku wariantach napędowych. E, będzie Hyundai IONIQ pięć Standard Range, który będzie miał baterię pojemności pięćdziesiąt osiem kilowatogodzin. Następnie będzie Standard Range All-Wheel Drive, czyli będzie miał napęd na cztery przecinek pięćdziesiąt osiem kilowatogodziny i będzie jeszcze Long Range z napędem na tył siedemdziesiąt dwa i sześć dziesiątych kilowatogodziny i Long Range z napędem na cztery przecinek siedemdziesiąt dwa i sześć dziesiątych kilowatogodziny. Zasięg W L T P będzie wynosił czterysta siedemdziesiąt do czterysta osiemdziesiąt kilometrów, więc realnie pewnie samochód zrobi coś około czterystu i będzie on pracował z napięciem osiemset woltów, czyli możemy spodziewać się bardzo dużej mocy ładowania. Hyundai nie opublikował tej mocy ładowania, jednak na pewno będzie to więcej niż dotychczasowe sto czy sto pięćdziesiąt kilowatów, tak jak w większości samochodów aktualnie produkowanych. Czas ładowania na, na najszybszych stacjach ładowania od dziesięciu do osiemdziesięciu procent wyniesie osiemnaście minut. Dodatkowo samochód będzie wyposażony w dach solarny o mocy zero przecinek dwadzieścia jeden kilowata, który będzie mógł też ładować samochód. I producent chwali się, że w Korei Południowej e, powinien ten dach naładować nam samochód rocz, w ciągu roku na tysiąc trzysta kilometrów. Wszystko fajnie, Hyundai zaprezentował nowy samochód, jednak Hyundai ma inny poważny problem. Pamiętacie o akcji serwisowej z wymianami akumulatorów? E, mówiłem już kiedyś o tym, ale ostatecznie Hyundai będzie musiał wymienić akumulatory w osiemdziesięciu dwóch tysiącach pojazdów ze względu na ryzyko e, pożaru. Hyundai początkowo próbował rozwiązać ten problem aktualizacjami, jednak prawdopodobnie nie rozwiązało to problemu i ryzyko wystąpienia pożaru cały czas występowało. No i akcja cała obejmuje siedemdziesiąt pięć tysięcy sześćset osiemdziesiąt samochodów Hyundai Kona, dodatkowo pięć tysięcy siedemset szesnaście Hyundaiów Ioniqów i trzysta pięć autobusów elektrycznych Hyundai Elecity. No i właśnie jeden z tych autobusów zapalił się w zeszłym miesiącu, dlatego ważne jest to, żeby jak najszybciej całą tą akcję przeprowadzić. Koszt całej akcji, którą Hyundai będzie musiał ponieść, to jest dziewięćset milionów dolarów. I pewnie te koszty będą podzielone między L G Energy Solution, czyli dostawcą akumulatorów, a Hyundaiem. Jednak to jest bardzo ciekawy przypadek, pierwszy tego typu przypadek na tak dużą skalę, yy, który też wyznaczy jakby kierunek, yy, co zrobić w takiej sytuacji w przyszłości. Miejmy nadzieję, że nie będzie takich sytuacji w przyszłości, ale Hyundai jest chyba pierwszą firmą, która tak masowo spotkała się z takim problemem. Jestem ciekaw, jak podzielą się kosztami, czy pięćdziesiąt pięćdziesiąt razem z L G, czy, czy w jakiś inny sposób, ale będę Was informował na bieżąco, jak tylko pojawią się nowe informacje. Kolejną nowością i taką z pierwszej ręki jest status Superchargera w Lućmierzu. Właśnie jadę z Poznania do Warszawy, dlatego postanowiłem zjechać do Lućmierza z autostrady i zobaczyć, jak wygląda budowa. Zobaczymy, czy uda się wjechać na teren hotelu. Jeżeli się nie uda, to zobaczymy od góry, co tam się teraz dzieje. Hotel znajduje się cztery kilometry od zjazdu z autostrady. Właśnie do niego dojeżdżam, więc w dwie strony musimy nadrobić około osiem kilometrów, żeby naładować swój samochód i wrócić z powrotem na trasę. Już z daleka wyłaniają się stanowiska, widzicie? Tutaj po lewej takie białe te stanowiska to są superchargery Tesli. Fajnie, bardzo dobrze widoczne są z trasy. No i już widzimy, że hotel jest zamknięty, więc tutaj niestety nie wjedziemy. Tam jest cały supercharger, tutaj jest jeszcze po lewej stronie stacja ładowania Greenwaya. Nie ma kłódki tak jak ostatnio. Spróbuję otworzyć. Nie wierzę, udało się. Ostatnio jak tu byłem, Supercharger był... E, że Supercharger, Greenway był zamknięty, chociaż teraz już mogę mówić Supercharger.
I się zdziwiłem teraz, że nie ma kłódki. Może ktoś jej nie założył, albo specjalnie nawet stacja ładowania Greenwaya w aplikacji widnieje na czerwono jako niedostępna. Jestem ciekaw, czy ona w ogóle działa. Jeżeli działa, to tutaj się będę podładuję trochę i zobaczymy sobie supercharger. Wygląda na to, że działa. Zobaczcie, no tak się cieszę na te superchargery. Tam od nowa w ogóle wybrukowano kawałek parkingu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, osiem stanowisk. Niestety stacja jednak nie działa. Wtyczki wszystkie są niedostępne, więc jednak się nie naładujemy, ale pójdę szybko zobaczyć, jak wygląda supercharger. Cała komora transformatora nowa i osiem superchargerów. Super to wygląda. Już niedługo. Coś czuję, że to będzie najczęściej uczęszczany przeze mnie supercharger. Najwięcej energii, która zostanie dostarczona do tego samochodu do końca jego żywota, właśnie będzie pochodziła stąd, bo tak jak mówiłem, tutaj najczęściej jeżdżę. Ok, ja wyjeżdżam stąd, ładowarka nie działa, jadę do Warszawy na supercharger, tam sobie będziemy kontynuować. E V News, zamknę bramę, żeby się nie obrazili. Przenosimy się do stacji Supercharger Tesli w Warszawie i tutaj chciałbym wam powiedzieć fajną rzecz, miłą rzecz, która ostatnio mnie spotkała. Przypomnę wam, że moja Tesla Model S ma przebieg w tym momencie około dwieście dwadzieścia, chyba dwa tysiące kilometrów i co jest najlepsze, Tesla ograniczyła moc ładowania do dziewięćdziesięciu czterech kilowatów i przez ostatnie miesiące, nawet lata, można powiedzieć, ta Tesla ładowała się z maksymalną mocą dziewięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt dwa kilowaty na superchargerach. I ostatnio, po, po najnowszej aktualizacji, ta moc została zwiększona i udało się osiągnąć aż sto czterdzieści dwa kilowaty. I to jest niesamowite w Tesli, że pomimo tak dużego przebiegu oni byli w stanie poprawić coś, jakiś, nie wiem, update wgrać, poprawić software i dzięki temu zwiększyli, przywrócili maksymalną moc ładowania i, e, właśnie zobaczymy, ile teraz osiągnie, ale tutaj widzicie teraz na screenie to, co udało mi się ostatnio, e, osiągnąć, sto czterdzieści dwa kilowaty. I to jest właśnie niesamowite, że Tesla po prostu zwykłą aktualizacją jest w stanie zwiększyć moc. Przed chwilą mówiliśmy o tym, że nowy Hyundai może oddawać moc za pomocą wbudowanego, e, gniazdka pod tylnym siedzeniem albo za pomocą specjalnego adaptera. W Stanach ostatnio, gdy panowały bardzo zimne mrozy i występowały przerwy w dostawie prądu, e, wiele osób miało problem z ogrzaniem domu i naprawdę były to skrajnie ekstremalne warunki. I jeden z użytkowników Tesli postanowił podłączo-, podłączyć, e, kocioł grzewczy do swojej Tesli, do akumulatora dwunastowoltowego za pomocą przetwornicy. Oprócz tego zasilił jeszcze lodówkę i, i kilka świateł. Łącznie wymagało to, jeden i jedna dziesiąta kilowata mocy. Jednak właściciel pochwalił się tym w internecie i Tesla anulowała mu gwarancję. I jest to napisane w ograniczeniach gwarancji, że nie można podłączać żadnych zewnętrznych źródeł energii do akumulatora dwunastowoltowego, bo grozi to po prostu uszkodzeniem samochodu i utratą gwarancji, więc Tesla od razu zareagowała i anulowała tę gwarancję. Więc y, nigdy tego nie róbmy, a przynajmniej y, nie pokazujmy tego w sieci. Taki morał płynie z całej tej historii na portalu Inside E Vs. A jeżeli chodzi o te mrozy, to trzeba przyznać, że naprawdę, tak jak powiedziałem, warunki były bardzo ekstremalne. Niektóre rodziny nawet y, wsiadały do Tesli i, i, i spały tam w, w tych swoich samochodach, bo nie działało ogrzewanie. Jest taka jedna rodzina, która powiedziała, że Tesla jakby ich uratowała, bo zabrali, usiedli razem, tam małżeństwo usiadło razem w samochodzie, zabrali sześć kotów ze sobą, gdzie widzimy tutaj nawet zdjęcia, i spali po prostu w samochodzie, używając trybu utrzymania temperatury w Tesli. Oczywiście wcześniej, wiedząc, że przyjdą mrozy, naładowali swoje samochody do, do pełna i później mogli przez kilka dni ogrzewać się w tych samochodach, czy nawet ogrzać garaż, wykorzystując ogrzewanie w samochodzie. Więc to pokazuje, że samochody elektryczne mają też bardzo duży potencjał właśnie jako magazyny energii, które mogą być wykorzystywane w takich sytuacjach, kiedy mamy blackouty, które, w których mamy jakieś kataklizmy, gdzie nie ma dostawy prądu. I taka zgromadzona energia w samochodzie elektrycznym w Tesli, to akurat były Tesla Model trzy, e, więc biorąc pod uwagę tak, że możemy wykorzystać z tego powiedzmy pięćdziesiąt sześćdziesiąt kilowatogodzin energii, to jest bardzo dużo energii, żeby ogrzać się i, i po prostu móc podładować sprzęty, telefony i tak dalej. W Norwegii zdarzył się przypadek przedziurawienia pojemnika baterii w Jaguarze I-Pace. I wszystko byłoby ok, gdyby nie koszty naprawy, które wyliczono na sto pięćdziesiąt tysięcy złotych. Nie wiadomo, w jakich okolicznościach doszło do uszkodzenia podwozia i e, prawdopodobnie miały tutaj wpływ czynniki zewnętrzne. E, może właściciel na coś najechał, chociaż tego nie sprecyzowano. W grę wchodzi tylko jedno rozwiązanie e, przewidziane przez producenta, e, czyli wyciągnięcie i wymianę pojemnika na nowy. Być może doszło też do uszkodzenia e, jakichś ogniw, e, ale to pewnie się okaże dopiero po zdjęciu baterii. Właściciel czeka na wymianę już od dwóch miesięcy i naj, chyba najdroższym elementem jest pasta uszczelniająca termoprzewodząca, która kosztuje sto trzydzieści tysięcy koron, czyli jak Elektrobus podaje pięćdziesiąt siedem tysięcy złotych. Na szczęście koszty naprawy pokryje ubezpieczyciel, który też powiedział, że takie przypadki się zdarzają i czasami prowadzą one do zezłomowania samochodów elektrycznych z racji tego, że koszt przewyższa wartość samochodu albo jest zbliżony do wartości samochodu koszt naprawy, Dlatego nie opłaca się tego robić i czasami bardziej opłaca się kupić nowy samochód. To jest absurdalne. Nie wiem, dlaczego to jest tak drogie. No ale to są jednak baterie, które w końcu są jednym z najdroższych elementów w samochodzie elektrycznym. Pewnie wielu z Was wie, w jaki sposób Tesla sprzedaje swoje samochody. Często spotykam się z pytaniem, czy da się targować i często równie dobrze spotykam się z oburzeniem, dlaczego nie da się targować w salonie Tesli, dlaczego nie da się obniżyć ceny. I często klienci też y, są przez to wkurzeni, bo podaję przykłady, e, że na przykład y, idą sobie do salonu y, Hyundai'a, Volkswagena czy, czy jakiegoś innego salonu i mogą się targować i na przykład piszą, dostałem tutaj piętnaście procent rabatu, a Tesla nie chce dać mi ani złotówki. Jest to spowodowane tym, że Tesla ma bardzo dobrze wyliczone ceny i one nie, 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 nie mają w sobie wkalkulowanych e, tych wszystkich kosztów utrzymania salonów dealerskich, sieci dealerskich, e, tego wszystkiego, co jest tak naprawdę niepotrzebne. I gdyby Tesla miała, e, miała oferować taki system sprzedaży jak inni producenci, no to by te ceny po prostu były wyższe, a te ceny Tesli są po prostu jakby obniżone, tylko mam wrażenie, że ludzie tego nie widzą i się zawsze dziwią, czemu Tesla nie ma rabatów. Dla mnie to jest super taka polityka cenowa, że wszyscy płacą tak samo, wszystkie samochody kosztują tyle samo, nie ma znaczenia, czy kupicie pięć samochodów, czy jeden samochód, czy sto samochodów, jak e, chyba kilkaset samochodów kupiła jedna z, z wypożyczalni niemieckich i nie dostała żadnego rabatu. I to jest dla mnie okej, bo jeżeli samochód ma dobrze wliczoną cenę i, i nie ma, nie płacimy za utrzymanie sieci dealerskiej i za, za różne prowizje, no to dla mnie to jest spoko. I niektóre marki powoli zaczynają naśladować Teslę i Volvo oświadczyło, że do dwa tysiące trzydziestego roku stanie się marką, która będzie posiadała w swoim portfolio tylko samochody w stu procentach elektryczne. I dodatkowo Volvo zmienia swój system sprzedażowy na podobny z Tesli, z Tesli, e, czyli e, nie będzie rabatów, e, będzie można skonfigurować samochód online i go odebrać. I to jest bardzo dobre podejście według mnie, ponieważ uważam, że już dawno powinniśmy przejść, odejść od tego systemu sprzedaży, e, od tego targowania się, chodzenia do tych wszystkich. Cześć!
Cześć, ile ci zostało ładowania?
E, ja tak do osiemdziesięciu procent będę ładował, już pewnie jeszcze z dwadzieścia minut, ale tutaj widzę, że panowie mają dziewięćdziesiąt cztery procent.
No właśnie.
Tyle, że oni przyjechali na dziewięćdziesiąt i poszli na górę, więc tak trochę niefajnie.
A.
No, ja tak myślę, że z piętnaście dwadzieścia minut jeszcze.
Dobra, to ja wyjadę pewnie i przyjadę zaraz.
Dobra. Tak to się zdarza przy dwóch stanowiskach. Wracając do tego systemu sprzedażowego, uważam, że to jest idealne. Mi się to bardzo podoba. Ja Ostatnio miałem okazję kupować Teslę, zamawiać przez internet, nie będę zdradzał szczegółów, ale było to bardzo przyjemne. Konfiguracja trwała pięć minut i sam proces rezerwacji trwał może łącznie dziesięć minut i, i było to bardzo wygodne i nie musiałem nigdzie iść, z nikim się targować, użerać. I uważam, że to jest przyszłość. To jest takie, trochę się rozwiodłem na ten temat, ale dajcie znać w komentarzach, czy wy wolicie taki tradycyjny system sprzedaży z rabatami, ale wiedząc, że ta cena na początku jest trochę zawyżana, czy wolicie od razu mieć jasno, e, bia-, czarno na białym, e, cenę najniższą, ostateczną i tak po prostu kupić samochód. Lucid ostatnio opublikował kilka ciekawych rzeczy, jak na przykład porównanie swoich samochodów do Tesli i do Porsche Taycan. I widzimy tutaj chociażby zasięg i, e, Lucid Air Grand Touring będzie miał pięćset siedemnaście mil zasięgu, co przebija o prawie sto mil Tesla Model S Long Range. E, dodatkowo top speed, e, będzie akurat słabsze, czyli prędkość maksymalna. Tutaj Tesla Model S, e, Plaid będzie miała największą, e, prędkość maksymalną. A jeżeli chodzi o przyspieszenie, no tutaj też Tesla będzie miała największe. E, drugą taką ciekawą grafiką jest, e, jakby luksus w samochodzie. I Lucid, y, stwierdził, że Tesla jest innowacyjna, ale nie jest luksusowa. Z czym po części można się zgodzić, bo jakość wykonania Tesli, dobrze wiecie, że nie jest dobra, chociaż to się cały czas poprawia z roku na rok, y, i te nowe samochody są już całkiem dobrze spasowane, jednak nie do końca są one luksusowe. Y, w sensie chodzi mi o to, że są luksusowe pod tym względem, że jest, jakby, no jak pierwszy raz ktoś wchodzi do Tesli, to, to mówi wow, chyba że wcześniej jeździł Mercedesem S-klasą, no to wtedy nie robi to na, na nim wrażenia, ale jeżeli porównamy sobie do Lucida, to jest naprawdę wielka, wielka przepaść. E, nie widziałem jeszcze Lucida i pewnie nikt z Was też nie widział, ale z filmów, które Lucid zaprezentował, widać, że bardzo dużą, e, wagę przykładają do jakości i nawet, y, Lucid powiedział, że będzie ponad B M W, Mercedesem i Audi, bo nie dość, że będzie innowacyjny, to będzie też bardzo luksusowy. Dodatkowo Lucid do dwa tysiące trzydziestego roku chce mieć produkcję rzędu pięćset tysięcy samochodów rocznie. Kolejną ciekawą grafiką, którą przedstawił Lucid, jest, są plany Lucida, e, do dwa tysiące trzydziestego roku. W tym roku Lucid rozpocznie sprzedaż modelu R i jest on adresowany do grupy odbiorców, gdzie sprzedaż wynosi milion siedemset tysięcy samochodów. I on planuje zająć dwa procent tej grupy, e, Lucidem R. Następnie w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, gdy wejdzie do sprzedaży kolejny model Lucid Gravity, który osiągnie trzy procent jakby tej grupy odbiorców, tego, tego docelowego jakby klienta e, Lucidem Gravity i dwa procent Lucidem Air. I następnie w dwa tysiące trzydziestym roku Lucid będzie miał już kilka modeli samochodów, w którym też będzie miał kilka procent, po kilka procent sprzedaży w poszczególnej grupie jakby tych docelowych klientów. Więc plany są ambitne i jestem ciekaw kolejnych modeli. Nie mogę się doczekać Lucida. Uważam, że to będzie taka druga Tesla i tak jak zawsze powtarzam, uważam, że to będzie chyba największa konkurencja Tesli. W Hamburgu ruszy carsharing, który będzie wykorzystywał Volkswagen I D trzy. Nie ma co się dziwić, że w Niemczech będą samochody Volkswagena jako samochody w carsharingach i docelowo będzie osiemset samochodów, czterysta już wystartowało i będą powoli zwiększane do tej liczby osiemset. Ile to będzie kosztować? Jeżeli nie będziemy mieli żadnej subskrypcji, to będziemy mieli dwadzieścia dziewięć eurocentów za minutę jazdy i jeden euro za, za podróż. I dodatkowo będziemy mieli do wyboru miesięczny abonament w wysokości dziewięć dziewięćdziesiąt euro i wtedy cena spadnie nam do dziewiętnastu eurocentów za minutę jazdy i tak samo jedno euro za, za podróż i pięć eurocentów za postój, za minutę. A jakbyśmy chcieli sobie wziąć na całą dobę, to czterdzieści osiem euro, a bez żadnej rejestracji możemy wynająć sobie za pięćdziesiąt osiem euro, czyli tak w przybliżeniu jakieś dwieście do dwieście pięćdziesiąt złotych e, za dobę, za wynajęcie takiego samochodu i limit kilo-, kilometrów mamy, e, równy sto. Czekam, aż w końcu u nas zaczną pojawiać się inne samochody niż Nissan Leaf, Renault Zoe. W sumie chyba nic innego, co tam jeszcze. Chociaż Panek w Warszawie ma Smarty, ma Jaguara, chociaż nie wiem, czy te Jaguary jeszcze jeżdżą, były B M W i trzy, ale ciekawe, kiedy u nas na przykład jakaś wypożyczalnia będzie oferowała Volkswagena I D trzy albo jakąś Max, Mazdę M X trzydzieści, albo jakieś inne fajne elektryki. Myślę, że powoli będzie się to rozwijać i dzisiaj jadąc z Poznania do Warszawy widziałem dużo elektryków. W Poznaniu widziałem też Nissan Leaf, Renault Zoe, gdzie niedawno nie było, nie było w ogóle elektry-, elektryków w carsharingu w Poznaniu, więc w fajną stronę to idzie, rozwija się dosyć szybko. Ja tutaj się żegnam w tym odcinku, tak jak mówiłem, odcinek będzie podzielony na dwie części. Jutro albo pojutrze kolejna część. Do zobaczenia, cześć!